Czy są takie rzeczy, które Cię dowartościowują?
Yy, hmm, odpowiem uczciwie na to pytanie, bo dobrze ci z oczu patrzę. Yy, nie cenię swojej popularności. To nie jest wartość, o którą zabiegałem. Yy, ona się przydarzyła przy okazji i, i fajnie, że jest, bo dzięki niej dzieje się dużo różnych rzeczy. Natomiast ona dla mnie nie ma wartości sama w sobie. I zawsze miałem e, kompleks tego, że jestem znany, ale że moja praca, to co robię, nie jest specjalnie szanowane, bo e, wiele osób ma takie poczucie, że e, robienie telewizji śniadaniowej, gdzie się smaży kotlety, rozmawia się o, o różnych sprawach miałkich często, że to jest jakiś gorszy rodzaj dziennikarstwa. I miałem z tego powodu problem, bo czułem, że, że po pierwsze tak nie jest, że, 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 że to pasmo jakby ma dużo więcej do zaoferowania niż tylko jakiś banał na temat rzeczywistości i że czasami rozmowy, które się tam trafiają, chociażby, nie wiem, tydzień po, po katastrofie smoleńskiej, kiedy na naszej kanapie siadały rodziny ofiar i musieliśmy jakoś kontenerować ich ból, albo inne sytuacje, o których nie będę teraz opowiadał, no bo to też nie jest czas i miejsce. Miałem poczucie, że to nie jest wystarczająco y, ważne, żeby da- dawać mi satysfakcję. I po pierwsze, jakiś czas temu się z tego wyleczyłem, więc nie muszę się już dowartościowywać, szukając spełnienia w innych miejscach, w tak zwanym poważnym dziennikarstwie, próbować ludziom udowadniać, że mam mózg. A po drugie, <clears throat> zaczęło do mnie wracać coś na kształt, <clears throat> nie chcę znowu używać wielkich słów, ale coś tak na kształt szacunku. Kilka osób wystarczyło, że mi go okazało, że to, co robisz, jest ważne, fajne, coś wpłynęło na nasze życie, co zrobiłeś, powiedziałeś. I to jest dla mnie taki moment, kiedy ja czuję się doceniony. To znaczy, jeśli ktoś podchodzi do mnie z książką, którą napisałem, z prośbą o autograf i jednocześnie ma coś do powiedzenia na temat tej książki, to to jest dla mnie po stokroć ważniejsze, niż jeśli pięćset nastolatek piszczy pod sceną i wymachuje moim zdjęciem na Mam Talent. No tak się nie zdarzyło, ale mogłoby.